Media obiegły ostatnio informacje o rozstaniu Anny Muchy, trzydzieści dziewięć lat, i Marcela Sory. Aktorka opublikowała w mediach społecznościowych zaskakujący wpis. Byli jedną z najładniejszych par w polskim showbiznesie. Gdy jeden z tabloidów podał, że się rozstali, fani w komentarzach nie kryli zaskoczenia. Żadna ze stron na razie oficjalnie nie potwierdziła doniesień, Ania jednak pokusiła się o wymowny wpis. Na jej profilu w mediach społecznościowych pojawiło się zdjęcie z książką Laury Muchy. No właśnie, miłość z podpisem. No po takim początku dnia kawa w zasadzie nie jest mi potrzebna. Ale książki nie mogłam sobie odmówić. Zwłaszcza jeśli autorka ma na nazwisko Mucha. To ja sobie poczytam i zaraz już wszystko będę wiedziała o miłości. I dlaczego kochamy. Polecam nie tylko zakochanym. Napisała. Pod postem pojawiło się mnóstwo komentarzy. Internauci pisali, że aktorka pięknie wygląda i rozstanie jej służy. Mamy nadzieję, że Ania w końcu przerwie milczenie i zaprzeczy pasku.